Witam po długiej przerwie, troszkę dłuższej nieobecności. dwudziesty czwarty wrzesień, południe, oczywiście spacer do lasu. Zrobiło się trochę chłodniej, troszkę tego. Przyjechaliśmy do lasku, troszeczkę w koszyku powitało nam lasek tak małą ilością, bo dopiero początek, ale po paru minutach trafiliśmy na leśne cudo. Siedzuń sosnowy, zwany inaczej kozią brodą. Bardzo smaczny, bardzo dobry grzyb, nawet o walorach leczniczych. Przyrządzany na różne sposoby, nawet suszony potem jako przyprawa do, do potraw, do sosów, do, do, do zup. Troszkę pracy przy nim jest, żeby go wyczyścić, przygotować, ale potem <clears throat> zadowoleni są wszyscy, którzy go spożywają i to na pewno nie tylko jeden raz. No, weźmiemy go teraz, bo bardzo ładny, delikatnie go podbierzemy tutaj. Nas sosenka piękna obdarzyła takim, takim, o, proszę bardzo. O, taki skarbek. Zobaczymy, pochodzimy po lasku, jesteśmy w nim pierwszy raz. I <clears throat> tak naprawdę na dzień dobry już takie, że tak powiem, trofeum. Zobaczymy, co będzie dalej. Jeżeli coś trafimy ciekawego, na pewno zobaczycie.